Przychodzi facet do lekarza i mówi: Panie doktorze, mam straszną zgagę. Na to doktor odpowiada: Teraz to ja panu już nic na to nie poradzę. Trzeba było uważać przed ślubem. Przychodzi facet do doktora i mówi: Panie doktorze, niech pan coś zrobi, ja chcę żyć. A ma pan pieniądze? Pyta się lekarz. Nie! To na co panu takie życie? Przychodzi baba do lekarza i mówi: Panie doktorze, czy można zajść w ciążę korespondencyjnie? Wie pani co? To wszystko zależy od listonosza. Przed operacją pacjent ustala wszystkie szczegóły i pyta się: a ile będzie kosztowała narkoza? Narkoza będzie kosztowała 1200 zł, odpowiedział anestezjolog. Co? 1200 zł? Za to, że mi się film urwie? Nie, proszę pana. Urwanie filmu ma pan gratis. Opłata dotyczy tego, aby się ponownie zaczął wyświetlać. Pewien facet przechodził przez pasy. W pewnym momencie zza zakrętu wyjechała karetka pogotowia i potrąciła go. Z karetki wyskoczyli sanitariusze, reanimują gościa i mówią: ma pan szczęście, że akurat jechaliśmy. Okulista do pacjenta: mam dla pana dwie wiadomości, dobrą i złą. To niech pan zacznie od dobrej, panie doktorze. Nie będzie pan już potrzebował do czytania okularów. A ta zła? Niech się pan uczy Braille'a. Pewien facet robił badania lekarskie do pracy. Poszedł do urologa, a urolog mówi: proszę zdjąć majtki. Facet zdjął majtki, a tam na członku wytatuowano: spróbujesz? Po czym urolog rzecze do faceta: nie wstyd panu? A facet spokojnie odpowiada: nie sądziłem, że kiedykolwiek jakiś facet powie do mnie, żebym ściągał majtki. Przychodzi facet do lekarza i mówi: panie doktorze, czy wyleczy mnie pan z bezsenności? Tak, ale najpierw muszę ustalić i zlikwidować przyczynę. O, lepiej nie! Moja żona jest bardzo przywiązana do naszego dziecka. W gabinecie lekarskim ubiera się kobieta i mówi: panie doktorze, może jakiś buziak na pożegnanie? Nie, nie, nie mogę, wie pani. Etyka lekarska. Ja nawet pani ruchać nie powinienem. Przychodzi facet do doktora z reklamówką pełną whisky i mówi: panie doktorze, ja chciałem podziękować. Nie przypominam sobie, żeby był pan moim pacjentem, odpowiedział lekarz. Nie, chciałem podziękować, gdyż jestem spadkobiercą wujka, którego pan leczył.
Pacjentka przychodzi do lekarza i mówi: Panie doktorze, wciąż brakuje mi seksu. A ile razy pani uprawia go z mężem? 3 razy dziennie. I to pani nie wystarcza? Nie, to dla mnie za mało, a on więcej już nie może. To niech pani sobie znajdzie kochanka. Mam kochanka i z nim uprawiam seks 5 razy dziennie. To niech pani sobie znajdzie drugiego kochanka. Mam drugiego, trzeciego i czwartego. To rzeczywiście bardzo dziwny przypadek. Musi być pani naprawdę chora. Właśnie, tylko niech pan doktor da mi to na piśmie, bo mój mąż uważa, że jestem dziwką. Przychodzi facet do doktora i mówi: Panie doktorze, bardzo mnie swędzi ciało. A próbował się pan wykąpać, jak panu zaleciłem? Tak, próbowałem. Przez pierwsze 2 tygodnie było dobrze, ale później swędzenie ciała znowu powróciło. W szpitalu pielęgniarka ma ogolić 80-letniego dziadka przed operacją. Chodzi oczywiście o pachwiny. Każe mu się rozebrać, ale dziadek rozebrał się do naga. Ona zerka na jego członka i mówi: Dziadku, on jest jak młot. A dziadek odpowiada: Droga siostro, ja jeszcze 10 lat temu przenosiłem na nim pełne wiadro wody bez użycia rąk przez 100 metrów od studni do domu. A co? Teraz zdrowie nie pozwala. Tak, kolana wysiadają. Przychodzi facet do doktora i mówi: Panie doktorze, ja mam taki przypadek. Śni mi się, że przychodzi do mnie krasnoludek, siada mi na brzuchu i mówi: Jankel, lejemy. A ja mu odpowiadam: lejemy. I budzę się rano cały zmoczony. Co mam robić? A doktor mówi: Proszę pana, trzeba zrobić tak. Jak kolejnej nocy przyjdzie do pana krasnoludek i zapyta się: Jankel, czy lejemy, to niech mu pan odpowie, że nie lejemy. Facet podziękował i wyszedł. Jest noc, facet śpi, pojawia się krasnoludek, siada mu na brzuchu i mówi: Jankel, lejemy. A Jankel odpowiada: nie lejemy. Uuu, odpowiada krasnoludek, to będzie kupa.